Ola, y, opowiadaj przede wszystkim, y, jak wy się nie gubicie w dwie środkowe pod siatką.
Mm, bo trenujemy to i mamy system i wiemy, jak się poruszać, wiemy, jak się zachowywać w różnych sytuacjach, więc no, chociaż troszkę się zgubiłyśmy w jednym ustawieniu na tym meczu, ale ogólnie no, myślę, że też czujemy po prostu i, i, i blok, i siatkę i gdzieś to nam wychodzi.
Y, dzisiaj ta podwójna zmiana y, kilka razy dobrze dała się y, zobaczyć y, przeciwnikowi, nie?
Tak, tak, no bardzo fajnie nam to dzisiaj wychodziło. Zawsze jak zrobiłyśmy tą podwójną zmianę, to wychodziłyśmy z, z wieloma punktami z tej sytuacji. Myślę, że to też było dla nich zaskoczenie. To jest też trudna piłka do gry i, i blokowania, i obrony, ten, ten nasz fast. No myślę, że to był świetny plan na ten mecz.
E, Ale myślę, że dzisiaj przede wszystkim co rzucało się w oczy na boisku, to e, mimo oczywiście tego całego zmęczenia, które się cały czas kumuluje, e, mnóstwo energii i tak naprawdę dużo radości z gry na tym boisku.
Tak. Tak, odpoczęłyśmy dużo w tym, w tym tygodniu, miałyśmy troszkę lżejszy plan treningowy i myślę, że to nam pozwoliło złapać troszkę oddechu i też głodu siatkówki. I wiedziałyśmy, jak wychodzimy na ten mecz dzisiaj i o co gramy i myślę, że to nam dało bardzo dużą energię, także czapki z głów dla drużyny, bo zespołowością wygrałyśmy dzisiaj.
E, Jesteśmy tak naprawdę dopiero w połowie drogi, ale widać, że ta drużyna e, potrafi stawiać ten ostatni krok.
Tak, my mamy bardzo doświadczony zespół, a młode zawodniczki też są świetne u nas w zespole, więc te trudne mecze, myślę, że też na dodatkowej energii po prostu dobrze gramy i fajnie.